Witam wszystkich. Dzisiaj film dla tych, którzy twierdzą, że 30 nie da rady z taką oto belarką. Prasa jest na zamkach. No, można wsadzać rękę. Trochę wejdzie, wiadomo, zależy jakie siano, jak się zbije. To jest Sipma Farma 2 z komputerkiem, ze wszystkim. I pokażę wam, że śmiało na dwójce, trójce da się nią robić, więc tak, trójeczka, wałek, tutaj mam od podbieracza i od klapy rozdzielacz i sobie po prostu reguluję podbieraczem, jak jest za nisko. No to co, ruszamy. Teraz mam prawie pustą komorę, tam kawałek przejechałem. Dobra, ruszamy. Nic nie czuję. Tu jest trochę gęstsze siano, zmienimy na dwójeczkę, żeby się prasa nie zapchała. No i jedziemy. Tu jest drobna taka góreczka. Może tego nie będzie widać na filmie, ale jest i może coś tam czuć, ale nie sądzę. Naprawdę elegancko dobija te beleczki. O, i zaraz będzie piszczeć. O, piszczy. Załączam owijanie. Góry. O, poszło. Cofniemy troszeczkę. Więcej ma wysiłku przy tym. Kurna, piszczy to. Więcej ma wysiłku przy tym cofaniu niż przy tym belowaniu. Zaraz wam pokażę. Tylko niech się owinie.
Dobra, za chwilę się widzimy, bo się owija. Już się owinęło. I zobaczcie. Wcale ruszyć nie można. Zobaczcie. Kawałek. A w środku? No w środku jak w środku, no ale ktoś powie, że na 30 to jest źle zbite? Nie wiem, no to jest dla tych ludzi, którzy uważają, że 30 nie nadaje się do prasy. A ona sobie nawet nic nie czuje. Przy dobijaniu ewentualnie jak grube siano na dwójkę i śmiało śmiga. Ten filmik to pokazuje. No jeśli ktoś nie wierzy, no to zapraszam. Dam się przejechać na wschodnie Mazowsze, 30 km od Warszawy. Tu jest przy trasie S8. Proszę bardzo. No i co tu więcej mówić, no. Ja nie mam zarzutów do tej belki, naprawdę. O kurde, jaka ciężka. Trochę jeszcze wilgotne, no nic. No i co tu więcej mówić, no. Do następnego.